Witajcie. Dom lawendowy z papierów Stamperii został wybudowany. Jest to projekt warsztatowy, który będziemy realizować w Gliwicach w dniach 8-10 listopada tego roku. Konkretnie dom będziemy budować w niedzielę 10 rano. Więc jeżeli ktoś jeszcze chce, to zapraszam albo przez stronę Fundacji Kulawi, albo podlinkuję Wam stronę, albo przez Anię Grzybowicz. Jest jeszcze bodajże jedno miejsce. Kto będzie chętny na wybudowanie takiego domu, to zapraszam. A teraz pokażę Wam, jak on się prezentuje. To, co widzicie od góry, to jest dach. To, co od góry jest dach. Jemu brakuje jeszcze okienek. Niestety nie mam wykrojnika ani żadnych takich fajnych okienek, które by mi tutaj pasowały. Skorzystam z dobroci koleżanek i po prostu sobie wytnę te okienka na warsztatach właśnie w Gliwicach i sobie tutaj dokleję, bo brakuje mi kilku okienek. Szczególnie tej nowy ostrz, tutaj na dachu przydałoby się okienka tu i z tej strony. Ale coś wymyślę w razie czego. W razie czego. Dobra. Tak wygląda dach od góry. Od góry. I tak wygląda to od boku. Tak wygląda jeden grzbiet. Tutaj ma nóżki. I tak wygląda druga strona. I tutaj kolejny boczek. Kolejny boczek, który jest jednocześnie ścianą albumu. Dobra, ściągamy dach. Daszek jest, o, w ten sposób, moment, wezmę tak, o. Daszek wygląda w ten sposób. Tutaj jest komin, a jednocześnie jest to uchwyt, żeby sobie ten daszek podnieść. Od tyłu wygląda, od spodu wygląda to w ten sposób. O, tak wygląda od góry. No, ostrzy. Tak wygląda od góry. I teraz tak, wyciągamy sobie z boku za uchwyt. I tak wygląda całe pudełeczko. Od spodu są nóżki. To są w sumie uchwyty do szufladek, które wykorzystałam jako nóżki. Ale można użyć koralików, nie koralików, czy typowych nóżek. Dobra, i teraz tak, tak się prezentuje albumik w całej okazałości. Tu jest grzbiecik, który jest jednocześnie ścianą domku. I tu jest uchwyt, za który pociągamy, żeby wyciągnąć. Albumik jest mniejszy niż cała ścianka, ponieważ musiał być mniejszy, żeby to się ładnie się to łączyło, wchodziło i komponowało. I tu mamy okładkę. Na okładce mamy wstążeczkę, uchwyty, które były, na okienkach były uchwyty i po prostu zamontowałam uchwyty takie ćwiekowe. Tak wygląda tył.
I teraz tak, otwieramy. I tu mamy zrobiony belly band z wstążki. To jest belly band zrobiony wstążki. Ozdobiony jest elementem, który był wycięty z kolekcji. Założone są dwa tagi, które są też wycięte z kolekcji. Tutaj jeden tag jest obrębiony szydełkiem dla inności. Dla inności. Ten patent właśnie z takimi elementami papierowymi ozdobionymi szydełkową koronką wypatrzyłam u jednej z Francuzek. Tak mi się to spodobało, że właśnie do takich albumów shabby chicowych, vintage'owych świetnie to pasuje. Wygląda jak taka serwetka czy chusteczka, którą obrabiała moja babcia, jak byłam mała. Jak były jeszcze chusteczki batystowe do nosa. Dobrze, tutaj mamy kolejny element. To też jest element wycięty właśnie z kolekcji. Tutaj mamy założony tak. Tutaj na jednej części biję Wam po oczach, wiem. Tu jest zrobiony shaker. Od zewnątrz jest tiul, kilka cekinów, a od spodu jest folijka, żeby tutaj jak będziemy coś wkładać, żeby się nam nie haczyło. Otwieramy. To jest jednocześnie klapeczka, też zamaskowane. Moja ulubiona kopertka. Tutaj zrobiłam takie malusie, malusie kwiatuszki. Widać? Widać. Malusie, malusie kwiatuszki, które mają imitować lawendę, ale nie są lawendą, tylko trzy kwiatuszki. Motylek, imitacja listów w środku. Patrzymy dalej. Tu mamy kieszonkę, w kieszonce mata i książeczka też wycięta z elementów z kolekcji. I tutaj mamy tak, tu mamy też szydełkowo wykończony element. I to jest jednocześnie magnes, który przytrzymuje nam klapki. To są klapeczki, które są też zrobione z tych elementów do wycinania. To się nic więcej nie dzieje. Albumik jest tak malutki, że jeżeli chcemy pomieścić zdjęcia 10 na 15, to po prostu tych ozdób jest niewiele, albo ozdoby muszą być przyklejane dopiero po przyklejeniu zdjęcia. Następna strona to jest kieszeń i podwójna mata na zdjęcia. Tutaj mamy tak kieszonkę, taką malutką. Tu mamy tak, otwieramy do góry klapkę, otwieramy klapkę na dół. O, w ten sposób. Album pomieści zdjęcia 10 na 15, 9 na 13 lub innych formatów. I tu mamy tak, banerki, nie są podklejone do końca, widzicie? O, banerki. Otwieramy i tu mamy tak kieszonkę z dwoma tagami. I tutaj tak, raczej fragment taga, który robi za banerek.
Otwieramy wstążeczkę, rozwiązujemy wstążeczkę. I tu mamy tak klapkę, klapkę. I tu mamy kolejne dwie klapki. I tu mamy tak, imitację kieszonki. To jest imitacja kieszonki. Mogłam zrobić normalną kieszonkę, ale jakoś tak nie pomyślałam. Ale tu mamy dwa tagi, które wyglądają jak tag w kieszonce. I tutaj mamy szufladkę. Też element z kolekcji, ale tutaj już mamy kieszonkę i mamy zasuniętego taga. O. Tą wstążeczkę sobie zawiążę później. Tutaj mamy kolejny belly band. Też zasunięte są dwie karty właśnie ozdobione szydełkiem. I tutaj mamy tak kolejna koperta mini. Otwieramy klapkę. Otwieramy. Tu mamy tak banerek zrobiony z koronki. I kolejna kieszonka na dwa tagi. Następna strona, tak jak poprzednio, czyli też element ozdobiony szydełkiem, jednocześnie jest magnesem, który przytrzymuje nam tutaj klapki. I na następnej stronie mamy kieszeń, mata, książeczka w ten sposób. I kolejna strona też kieszeń, podwójna mata na zdjęcia i też element wycięty z kolekcji. I <clears throat> ostatnia strona okładkowa, też belly band z koronki i dwa elementy z kolekcji ozdobione szydełkiem. Album nie jest duży i dom nie jest duży, więc album też nie mógł być duży. Zaraz Wam powiem, jaki on jest w ogóle wymiarów. Coś mi tutaj szydełko, szydełko. Sam album ma 5,5 cala, 5,5 cala szerokości. Wysokość jest na 6 1/4. Okładka jest na 6 1/4. W centymetrach jest to 14 na 16 okładka. Strony są mniejsze, bo strony są bodajże 5, 13 centymetrów na 15,5. Tak, żeby stronę przeciąć na pół na 6 cali. W calach to jest, wysokość jest 6 strony, a szerokości jest 5. Grzbiecik jest 2,5 cala, w centymetrach jest to 6 centymetrów, czyli szerokość naszego domku. Tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że będziecie chcieli ze mną zbudować taki dom. Pokażę Wam prosto, jak zbudować taką konstrukcję, bo forma albumu to jest po prostu prosta, prosta, żeby wykorzystać na maksa ten cudowny papier, jakim są papiery Stamperii. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Gliwicach. Jeżeli nie w Gliwicach, to w następnym moim filmie. Pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć.